Dobra.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, to jest kolejny odcinek z gry League of Legends. Dzisiaj jest ze mną jako Lisin, no to Lisek. <laughs> Idzie, ta, Dekuła.
Kuło.
Jako Korki jest dzisiaj ze mną Kornaś.
LOL.
Jako LeBlanc jest dzisiaj ze mną Kacper. I tam na górze jest Ganja Mafia.
Zaiste.
Leczy ci chron.
Dobra, idź już.
Dobra, masz HP i się ciesz.
Dzięki. OP.
Jego podpalania ludzi.
Nie no, hopie.
Miłego tak. I teraz wszyscy miłego podpalania ludzi. Nie. <laughs> Nie no, słuchajcie, ja w ogóle nie wziąłem nawet specek pod supporta.
Brawo.
Lipton Ice Tea. Dobra, ja będę z tego. Ale mamy player Crow. Nie wiem, co to jest. Oni mają dżunglę? A, mają Lee Sina.
Możeś trafił. O, dzięki.
Dekła. Dajcie mi drugi.
Właśnie, jak Lisek nie gra tym, nie gra Lee Sinem, to jest cud. Po prostu.
No ale Lisek...
A jak gra Lee Sinem, to są...
Ale Lisek Lee Sin chyba logiczne, tak? Samo przecież.
Ej, ale Zonia?
Korki Kornaś?
<laughs> Nie.
Korki Kornaś, dokładnie.
Nawet nie próbuj zoni robić.
LeBlanc Kacper.
Mam robić Zonię?
Chyba Vayne.
Tak bardzo. Ej, no pasywa mi miniony <laughs> zrobiły.
Cześć.
Chciałbym cię zjeść. Lol, czy ty masz pod AD?
Tak, właśnie nic nie zmieniłem.
Runki?
Dlaczego mi nikt nie powiedział, żebym zmienił runki? Dobra, walił to pies.
Skoro lubisz.
Mam się robić pod AP czy support?
Wydaje mi się, że ten master ma runy pod
Pół AP, pół support, wiesz, Cezar.
Czyli 50-50 pół do najeża, tak? Dobra.
A.
Sorry, <laughs> nowe powiedzenie. Cześć. Jak się wszyscy na mnie rzucili, lol.
Jak coś, to możesz maksować na razie manę, bo nie są agresywni.
Dobra, to ja będę tutaj stał. <laughs> Mi się nudzi.
Jak będę feedował mida, to sorry.
Tak, nasze rozmowy przed meczem.
Idę tutaj. O dobra, warto.
Tylko mówię. To jest dopiero
Gimper.
Idzie.
pierwszy frag. Jak grałem talonem, to też nie było za ciekawie.
Idzie, idzie, pod Beskidzie.
Chociaż to był kosmos.
Cześć. <laughs> Nie no, ono jest OP. Niech ktoś mi powie, że Soraka nie jest agresywnym supportem. Uważaj, uważaj, tam idą do ciebie.
Tak zwłaszcza z healem. Oj, Lisek. Znaczy Lisin.
Lisek, znaczy Lisin.
O, sorry.
Żyjesz tam? Czy lecieć do ciebie?
Ja tu na niego będę kampił, może przyjdzie w końcu.
<laughs> I kampi dla mnie. Myślę, że on się wróci.
Byle sam.
Wiesz? Kornaś, marnuj manę.
Nie mam na co, bo te tchórze się boją.
Nie wiem, no lepiej... Możesz lepiej...
Jak coś, to SS na Vayne, ale wydaje mi się, że Awczy, bo jakoś się dziwnie na linii zachowywała.
Wiesz co, Wayne się przestraszyła.
Vayne.
Cześć. I tak za chwilę 70 ataku.
Wayne, Vayne.
Ups. Talon.
Talon!
<laughs> Tak, i zacznie się teraz kłótnia 5 godzin. Ja mówię Talon, oni Talon. O, jest...
Ja mówię Talon, a ty Talon.
No to mówię.
Ach, Talon.
Jest Wayne.
Ej, ten master ma tyle potek, że to się po prostu w głowie nie mieści.
A po co jest podane jeszcze im powiedz. To padnę śmiechem. Cześć. <gasps> Uderzyła mnie. Heavy Machine Gun. Użyczam pomocy. Jedna pomoc 2,99.
SS.
A to nie tak, że...
Uważajcie tam na bocie.
Na co?
Na mastera.
Nie, nie, niech uważa ten.
Wściekłego.
No właśnie, o tym mowa.
Master tu poleciał na topa. Weź pisz STSS-y, bo...
Piszę sesy, bo go nie ma.
No, spingowałem.
Ale nie pinguj, bo to jest beznadziejne, powiem ci.
Tak, on...
To jest dobre, jak dodajesz do SS-a, ale mnie na przykład nie pasuje zupełnie.
Cześć.
Jak ktoś by mi tylko pingował.
Tego się... A!
Czarek, jak masz, to postaw warda.
Ta! Ja nie mam.
Dobra, Vayne, co tam połowę? Co tam połowę farmy mojej masz? Nie, no co ty.
Co on ma połowę mojej farmy pewnie? <laughs> Nie no, aż tak źle nie jest.
A twoja Ukradłeś mi!
SS2.
O nie.
Nie, to ukradłem ten, Liskowi.
O tamie. SS, nie, nie SS.
Nie mam many.
I tańczą pod wieżą, bo nie mają co robić, nie?
Ładnie.
Tak, wypchnij miniona. Cześć.
Ha, pięknie.
Mogę raz na jakiś czas blue?
Hmm? Pewnie.
Co on robi?
Mam cię.
Idź.
Ej, co on mi tu robi?
Mistrzu.
Nie wiem, chłopie.
On chce ci pomóc może spuszować, wiesz? No dobra, no jak chce, no to niech...
Ale no, nie wiem, no topa strasznie tam.
A ona awczy. Jak nic ona awczy.
Ta ona... Nie, no kto?
I co chwilę ona ma problemy z netem, na stówę. Chłopie, zobacz jak...
O kurczę, tu był Jaysu.
Wiesz, raz...
My ją lejemy, ona się nawet nie rusza.
Cześć. Cześć.
Jaysu tu gdzieś był.
Cześć!
Pytam.
Dobre.
Czy ona trochę nie ma szans? Nie no, ja mam taki haras z tego E. Jak jeszcze bym miał runki pod AP, to już w ogóle.
Zero help.
Nie bądźcie na niego chamscy.
Ja tylko mówię.
Dobra, no tylko...
Ja jestem szczery. Oj, i on ginie.
Ale naprawdę przeciwko...
<laughs> Sorry. <laughs> Sorry, poniosłem.
Jace ma szósty level.
On ma ulta.
Ja ci dam ksuć farmę.
On ma ulta.
Master idzie na bota, na pewno.
No to niech przychodzi.
Stój pod wieżą.
Chodź, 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 chodź.
Ale ja czekam na niego tylko.
Ja też.
Ja też.
O, dobrze, że napisał Deadly, że dobrze, że ma nick Deadly Penguin, bo właśnie ginie.
Zabijecie go?
Cezar.
Dziękuję.
Dobra, przynajmniej go zabił.
Mogłeś go jeszcze podpalić.
<laughs>
Ej, właśnie, jak są ludki, to nie wiem, podpalaj ich tak na full HP. Ej, serio.
Tak.
No bo na co masz zużywać to podpalenie? Lepiej, żebyś nie sksuł, a żeby ci dodawało chyba 5.
Cześć. Cześć. Życie.
O, wróci.
Zabiją, zabiją. To jest twój frak. Czy ja mam go garnąć?
Zagram jak każda dobra lebla.
Proszę. Żeby...
Ej, to chodźcie teraz na smoka.
Czekajcie.
Ej, nie, ja jestem.
Już lecę, mistrzu.
Czekajcie.
Szka. Dobra, idę.
Tak.
Na ulti 40 sekund.
Dobra, okej.
Station Summoner. Ja tu bronię mida, bo trochę ich.
Dobra.
Ej, ziom, Cezar, żyj.
No, sorry, szybki telefon był.
Ten.
Przepraszam.
Weź go podhealuj.
No ja ciebie skillowałem.
Leasing gdzieś tam. Chodźcie na ich blue szybko.
Ups.
A ich blue.
Naprawdę? Naprawdę? Dobra, ja się cofam.
Mogłem go podpalić. <laughs> Nie no, już podpaliłem.
O, LeBlanc.
Szlak! Naprawdę zultowałem
Naprawdę.
golem.
Tu był gdzieś Master E.
Ale dobra, blue ukradłem, tyle wygrać.
Master i co?
O, tu jest Master E.
I co?
I ulto.
To było dobre.
Ej, pomóż mu tam na topie, co?
Nie bij się z nim!
Bo on sobie nie radzi chyba, chłopak.
No stary, ale oni też tu, wiesz, nie mają. Dobry majster.
To się nazywa farmienie. <laughs> Już nawet ja mam fraga.
Ja pierdzielę.
Dobra, Lisek, skup się na topie.
No, Lisek, skup się na topie, bo my sobie radzimy z nimi.
No.
Cześć.
Spróbuję.
Cześć.
Oni tu nie mają warda, no nie?
Mogę się wrócić?
Czekaj, zdążę, jeszcze zdążę.
Dobra, się wrócę. Kupię sobie tego.
Żeby on nie zginął, zanim tam dojdę.
Kupię sobie kielich, okej? Tego grala całego i to.
No zabij go! Chłopie, dobra, nie ma many.
Nie, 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 ty mu pomagaj, co nie tam na górze.
Ale to co robi, no to...
No ma 20 level, no nie oczekuję aż tak cud.
Nie, no ja rozumiem, ale to jest Pantheon.
No wiesz, może kupił, bo on nie chwalił się, że kupił Pantheona. Dzisiaj go widziałem, to może teraz go kupił jakoś go przed chwilą. No i dobrze. Dobrze, Lisu.
Nie zdążyłem przyjść.
No nie, spoko. Chodzi o to, żebyśmy go ogarniali tak pi razy, żeby on nie nafilował za bardzo.
Jace ma 3-1.
Dobra.
Dobra, 3-1 to jeszcze nie jest tragedia, nie?
<laughs> Te teksty. Mam dziwne wrażenie, że możemy zniszczyć tego. Mogę ja go zniszczyć?
SS.
Spoko. Dzięki za kasę. Cezar demon zła. Cześć. Jakby co, drzyjcie się o ulta. Ojej.
Co on mi tu robi znowu na tej linii?
O, chcę ci spuszować, no chłopak ma dobre intencje. Kiedyś będę musiał z nim przysiąść, pogadać i go jakoś tam przyuczyć grać.
Chcecie mnie złapać?
Albo może niech ktoś inny go uczy. Za żywych i umarłych.
Oho, ho, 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 ho.
Czekaj, podpalę go.
Nie, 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 dobra, nie griduj.
Nie podpaliłem go, zgadłem? Tak. Ja pierniczę. Chciałem go podpalić, bym miał fraga chociaż.
W ogóle ja tu się cały czas biję z tym Lee Sinem i to jest tak bez sensu.
Dobra, jest nasza wieża. Puchar jest nasz. La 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 la.
Chodź tu tym Panteonem. To go zabijemy. Nie, dobra, wracamy, ej.
Panteonem.
Wracamy, bo master idzie.
Spoko, ja czekam. Chodź, chodź na niego. Ja mam podpalenie.
Ej, idzie Jace'u do was, na dół.
Spoko.
Chodź tu staniemy, ej. I możemy się już zacząć cofać, najwyżej jak przyjdzie, to się ten...
Pudło.
Nie, nie, nie. Nie, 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 no błagam cię, człowieku.
No a! What the hell? Naprawdę.
Za dużo face check.
0,5.
Dobrze. Pięknie, ładnie, zgrabnie.
Może zabijmy Mastera? Chodźcie, go kopnę tam.
Jestem za, a nawet przeciw.
Dobra.
Ha, mam fraga.
Asystę.
Dobra, a fraga też mam. Chodź, zniszczymy tą wieżę.
Tak, tylko że zostawcie tą farmę.
Spoko, ja tu tylko sprzątam.
Spoko, ja tu tylko farmię. OMG, burzyciel!
Prawie.
Żal. Yeah!
Za wolno leciał.
Sksułem wieżę, że.
No. Coś mi wie, że to nie jest trudne. Nie wchodzić.
Ej, chciałem...
Czemu ty uciekając to odpalasz? O, ho, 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 ho.
Oho, ho.
O cholera! LOL!
To się tak nie ciesz.
LOL, czy ty to widziałeś, co ja zrobiłem? Wlazłem w jego...
Ja go zabiłem, prawie. Możesz ty.
Jezu, myślałem, że ja już go zgarnę z powrotem.
Też tak myślałem.
Ten banan leciał.
Balansuję na krawędzi życia i śmierci.
No, chyba śmierdzi tylko. Nie no, jest tu Soraka. Czekaj, ja cię będę healował i manę.
Mam cię.
Gacia!
Dobra, wracam się po Trinity.
Spoko. Nie, spokojnie.
Może... Nie wiem, zacząłem tym tekstem spamować dzisiaj.
Czym?
Mam cię.
Nie no, to jest tekst roku. Gacia. Czekaj, już cię leczę.
Macie.
A cię już ci daję manę.
Tylko ten gościu kradnie farmę.
Omyglesz.
Chodźmy na topa.
No, nie płacz tyle, bo będziemy mówić, że jesteś Maciek. GG.
Ale ja zawsze o farmę.
Czekaj.
Pomóż mi z Bluebuffem, Cezar.
I zacznij płacz.
Spoko, tylko daj mi dać sobie manę. <laughs> Czekaj, mogę go podpalić? <laughs>
O, żeż ty, ukradli nam.
Ona na mnie zużyła ulti, ej.
O, my gdzie jest?
Co zrobiła?
Chodź, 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 master jest.
Zużyła ulti.
Oła. A mnie coś swędzi.
Majster jest.
Ja tam idę.
Cześć.
Say hello.
<laughs> Już czekałem, aż ten banan sksuje. Ksujący banan.
Chodźcie na smoka.
Mam fragi. Ja wiele nie robię, ostrzegam.
To zostaw mnie fragi.
Ksujący banan.
Nawet...
Ksujący banan.
Bo ja...
Ale skillami robię.
Już wiem, jak będzie brzmiał ten odcinek. Ksujący banan. Banan, który ksuje.
Dobra, to ja może potankuję, tylko healuję.
Filuj? Masz tą manę i się ciesz.
Silencowałem go. Tak.
Tak! Tyle wygracie.
A ja go przeleciałem i co?
No, ty swoje doświadczenia swoje erotyczne zostaw dla siebie.
Przeleciałeś smoka, brawo. Ty chodźcie na tą sonę.
Dobra, już ciszej, tak rozumiem.
No ale nie ksuj tak.
To ja zainicjowałem.
Dobrze, dobrze, okej.
Tak!
<laughs> Sorry, jestem LeBlanc.
Nie zainicjowałeś. Dostaję bombę na ryj.
Ale on pilnował fraga, wiesz?
<laughs>
Chodź tu stary, daj mi trochę many.
Ja pilnuję fraga właśnie. <laughs>
Hej, rycerzu, chędożony.
Sorry, ale mam Rabadona.
Idę na topa.
Sorry.
Nie, nie, to
Jej.
Pilnuję fraga. Ja pilnuję fraga.
<laughs> Tak.
Tak
Nazwij ten odcinek Pilnowanie fraga.
Nie. Omyg nie.
Bo będę ksuł jeszcze więcej.
Nafidowany top.
Omyg, dobry, dobry banan. Dobry banan niezły.
Ten flash! <laughs> Ja mu nic nie zrobiłem, ten flashuje.
Nazwę ten odcinek Dobry Banan.
Bo myślisz, że zabiję
Dobry banan z Afryka.
Cześć.
Harasujesz ich bananami, to oni od tego są zniszczeni psychicznie. O, trafił.
Cześć, banan. Cześć. Cześć. Cześć, kolejny banan.
Nope.
To ulti.
Naprawdę.
No, ulti się nie popisało.
Lol, lol, lol.
Lisek.
Lisek mistrz Lisinów.
Still better than you.
Better Nerf Irelia. Irelia.
Lol. <laughs>
Nope.
To było dziwne. Wy nie gincie przynajmniej na tym masterze.
A ktoś ginie?
Mam cię.
Jest duży spokój cały czas.
Dwie asysty za heala. Znaczy... O. A i przeżył.
No ale to dostał jeszcze ode mnie ten ulepszoną rakietką.
No, dlatego Soraka jest OP, ona healuje i ma fragi. Raczej ma asyst.
Za samo ulti dostałeś asystę.
Każdy.
To jest chyba najlepsze w tym ulti.
<laughs> Widzieliście tego Lee Sina?
Tak.
Nie wiem, on jest tępy i pod.
Mam ulti jak coś. Mogę kogoś zabić.
Słaby Lee Sin.
Masz manę.
Próbuję tego mastera skosić tak, żeby się nie skroił. O co chodzi?
Nie wiedział, co się stało.
Better Nerf Irelia.
Oj, wiedział, co się stało, lol. Tak! <laughs>
Ratunku?
Widziałeś tego kopa w klona.
Zabić Vayne. O, dobra.
Wejn, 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 wejn.
Umrałem.
Tego tu. Dobrze.
Zabiłem go jeszcze!
No i o to chodzi.
Say what?
Ej, co mam złożyć?
Byłeś godlike'iem. Ej, ja też, kurde.
Ej, co mam złożyć, panowie?
Chamstwo, nie? Co masz złożyć? Coś pod AP i ma i ten. Nie wiem, składaj AP, to jest wygrane.
Dobra, składam.
Ej, dlaczego ty masz Guinsoo?
Bo składam hybrydę na Corkiego.
Naprawdę?
Wiesz, jakie to jest dobre?
Działa?
Bo on ma ten, on bardzo dużo...
Ja w ogóle nie wiedziałem, czy coś takiego działa. Oj, tam się biją.
Czy ten...
Dwa lisiny się kopią.
Tak, z ulti mam jakiś przelicz.
Lisek, uważaj, bo Lisin cię bije.
I z tej...
Jestem lepszym Lee Sinem, patrz.
Ej, oni podali. To nie fair.
Nie.
Taki łatwy mecz.
To była moja pierwsza gra LeBlanc w tym
Dobra,
Oho, ho, ho, ho.
roku.
Dobra.
nie ma co tego na YouTube'a wrzucać.
Nie no, wrzucimy szybki filmiczek.
Dawaj.
O, może ten wrzucę dzisiaj, co?
No.
Dobra. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmiku. Dziękuję moim gościom. Co? Do następnego odcinka.
Brawa dla Panteona.
Siema. Tak, powiedzcie coś od siebie, no dawajcie.
Brawa dla Panteona.
Tak. Panteon gościnnie, ale tak... Chyba za często.
7 1 0 7.
Oj, cicho tam siedzieć. Może ktoś przeczyta ten, jeszcze tabelę, co?
Lubię to.
Bo ja nie mogę wyjść.
<laughs> Nie.
Po co tabela?
Omg.
Dobra, no to do następnego filmiku, siema.
Odcinka.
Do następnego teamfighta.
Odcinka. <laughs>